Boże święty, jak zagrzmiało. Ten film nie jest sponsorowany przez żadną aplikację ani stronę internetową, chociaż może tak wyglądać. Hej kochani, z tej strony EmiFlesh i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Nie wiem, ile odkładałam, żeby nagrać taki film, ale w końcu jest! Dzisiaj pokażę Wam, jak obrabiam moje zdjęcia na Instagrama, chociaż szczerze powiedziawszy, moje, moja, mój sposób obróbki zmienił się w ciągu, nie wiem, trzech lat, tak z dziesięć razy, więc troszkę będę, będę, będę miała dla Was sposobów, też nie przedstawię Wam takiego dosłownie sposobu, którym ja obrabiam zdjęcia, bo przyznaję się, że kupuję filtry, ale zaraz powiem Wam, na jakich stronach, żebyście Wy sobie też mogli kupować, jeśli właśnie macie jakąś ochotę. Pokażę Wam strony, które są bardzo tanie, ale również pokażę Wam totalnie darmowy sposób, jak obrobić zdjęcia, żeby wyglądały bardziej profesjonalnie niż z takimi zwykłymi filtrami z aplikacji, więc zapraszam do oglądania. Zacznijmy od moich ulubionych aplikacji, a mianowicie Lightroom, PicsArt oraz YouCam Makeup. Posiadam również Facetune, który jest bardzo podobny do tej trzeciej aplikacji, aczkolwiek nie jestem jego jakąś dużą fanką i niezbyt często z niego korzystam. Każda z tych aplikacji ma inne zastosowanie, ponieważ Lightroom odpowiada za kolory, światło, generalnie można całe zdjęcie właśnie w tej aplikacji przerobić. Jeśli chodzi o YouCam Makeup, to ja tam zawsze troszkę sobie po prostu, no jakby robię taki, można powiedzieć, troszkę retusz mojej twarzy, w sensie tutaj usunę sobie jakieś wory pod oczami, jakoś wolę nie przesadzać, więc przeważnie właśnie to, to się kończy na tym, ewentualnie troszkę sobie wybielę zęby. Generalnie staram się, żeby właśnie moje zdjęcia były dosyć naturalne, więc nie przesadzam z tym retuszem mojej twarzy. Jeśli chodzi o PicsArt, to jest taka aplikacja bardziej do editów, często używam jej do edytowania czegoś na moim Instastory albo właśnie miniaturek do filmów, to jest bardzo przydatne, ale również bardzo fajnie zmienia się w niej kolory. Powiedziałabym, że Lightroom jest podobną aplikacją do Photoshopa, ponieważ z takiego zdjęcia możemy uzyskać o takie zdjęcie, więc nawet na niezłym propsie. I właśnie teraz postaram się Wam pokazać, bo to jest właśnie zdjęcie w stylu takich, jakie mam na Instagramie, jak bez żadnych kupionych filtrów zrobić właśnie o taką fotę, więc najpierw oczywiście włączamy aplikację Lightroom. Wybieramy tutaj sobie, jak widzicie, mam pełno różnych już przerobionych zdjęć. Wybieramy sobie zdjęcie jakieś gołe, czyli bez obróbki. Hmm, nie mam takiego? Dobra, to usunę z tego zdjęcia obróbkę i robimy wszystko od zera. Najważniejsze w tej aplikacji jest światło, więc włączamy sobie tutaj light, no i highlight zawsze daje jak najbardziej w lewo, a shadows jak najbardziej w prawo. Jeśli chodzi o whites i blacks, to ja zawsze je ustawiam dopiero po obróbce całego zdjęcia, ponieważ to zawsze zależy tak naprawdę od każdego zdjęcia indywidualnie. Potem włączamy kolor i tutaj mamy takie opcje jak temperatura, tint, yy, wibracje czy yy, nasycenie.
I ja zawsze temperaturę daję tak bardziej odrobinę na plusie, tak żeby bez, bez przesady, chyba to dziesiątka też jest trochę za dużo, powiedzmy szóstka. Jeśli chodzi właśnie o ten tint, to ja daję tak przeważnie, no tak powiedzmy, nie więcej niż trzydzieści oczywiście w różową stronę. E, wibrację daję na plusie, ale też nie jakoś bardzo dużo. A nasycenie, o dziwo, bo moje zdjęcia są zawsze bardzo nasycone, o dziwo są właśnie na minusie. Czy wy słyszycie, jaka burza jest na, tam na dworze? Dobra. I mamy o taką fotę. I teraz włączamy sobie kolejne kolory, tylko tym razem w miksie. I klikamy sobie w miks i tutaj tak naprawdę tak jak chcemy obrabiamy to zdjęcie, żeby wyglądało po prostu dobrze. Ja przeważnie ustawiam właśnie tak, że w czerwieniach nie działam jakoś zbytnio tutaj, powiedzmy tylko tyle, żeby sobie bardziej jakoś to zdjęcie uwydatnić. W pomarańczach nie możecie zbytnio szaleć, ponieważ jeśli dacie za bardzo na yy, prawo, lewo, lewo, Boże, blondynka, jeśli dacie za bardzo na lewo, to zrobi się czerwone, a jeśli dacie za bardzo na prawo, to będzie do, dosłownie Shrek. Więc dajemy tak, tutaj akurat nic zbytnio nie zmieniamy, dam jakieś minus siedem, yy, nasycenie troszkę na plusie, ale odrobinkę, naprawdę odrobinkę. Za to ja daję zawsze, troszkę sobie ściemniam, ponieważ wtedy się wydaje, jakbym była bardziej opalona. <laughs> Dobra, w żółciach możemy sobie trochę poszaleć, ponieważ one bardzo zmieniają styl zdjęcia i ja przeważnie daję je tak mocno na lewo. Yy, nasycenie też dosyć tak sporo zmieniam. Rozjaśniam, zaś w zieleniach też również daję na bardziej na lewo, ale nasycenie zwiększam i również rozjaśniam. Jeśli chodzi o niebieskie, na przykład na tym zdjęciu moim tego nie widać, no ale jak tak zrobimy, to będą bardziej turkusowe zdjęcia, o. No tutaj nic nie zmieniam w sumie, <laughs> więc o, jak zrobicie w niebieskich, to jest ciekawe, patrzcie, jak zrobicie w niebieskich e, na jasno, to nagle wasze ubrania się rozjaśnią. <laughs> Widzicie to? Jak moja bluzka robi się coraz bardziej biała, więc w sumie możemy... O, telefon mi się rozładowuje zaraz. Możemy sobie właśnie tak ją rozjaśnić. E, w różach ja dam sobie bardziej w tą stronę albo w tą, nie, w tą. E, I zrobimy bardziej na nasycony kolor, dobra, i rozjaśnimy odrobinkę. Dobra, jak widzicie, moje zdjęcie jest teraz fajne, ale jak dla mnie trochę za blade, dlatego wracam do światła i tutaj sobie będę ustawiać właśnie w tych whitesach, powiedzmy, co tu, tu w blackach, nie wiem, czy, czy w tą stronę, czy w tą, jak myślicie? Chyba w, chyba w tą stronę będzie ok. Tutaj zrobimy whitesy tak mniej więcej na pięćdziesiątkę i odrobinę zwiększę kontrast zdjęcia.
Powiedzmy na dziesiątkę. I tyle! Zdjęcie gotowe. Prezentowało się wcześniej o tak, a teraz jest takie, więc wydaje mi się, że jest fajnie.
Jest fajnie.
Super jest to, że nie musicie od nowa tworzyć tych wszystkich filtrów, tylko wystarczy, że klikniecie sobie w te trzy kropeczki i tutaj jest coś takiego, dwie opcje. Albo możecie na stałe zapisać owy filtr, albo możecie po prostu go sobie skopiować i wklejać do kolejnych zdjęć. Ja sobie go zapiszę i klikam tutaj Create Preset, preset, Boże, mój angielski. Dobra, no i nazywam go sobie, nie wiem, na przykład EmiFlesh, dobra. No i patrzcie, mam tutaj teraz taki e, filtr i teraz wybieram jakiekolwiek nowe zdjęcie. Powiedzmy, nie wiem, niech będzie to. O, wybieram sobie takie zdjęcie. Wchodzę w presets, to jest na samym końcu. Ktoś do mnie pisze, dobra. I tutaj szukam mojej EmiFlesh. Jak widzicie, mam tutaj pełno już stworzonych no, filtrów. Dobra, mamy EmiFlesh. Tada! No i tak się prezentuje mój gotowy filtr. Teraz Wam pokażę, z jakich stron ja korzystam, kiedy właśnie obrabiam moje zdjęcia, ponieważ ostatnio, czy ostatnio, od jakiegoś roku po prostu kupuję filtry. To, co teraz właśnie widzicie, to jest właśnie stworzone na wzór takiego filtra, który ja kiedyś dawno kupiłam, a potem sobie go zmodyfikowałam. Aplikacja, na której kupuję filtry, nazywa się Etsy i ja tam sobie po prostu wpisuję Lightroom Presets, zaznaczam, że chcę zapłacić powiedzmy do dziesięciu złotych i mam około pięć tysięcy wyników. Więc drodzy influencerzy, którzy sprzedajecie za siedemdziesiąt złotych jakieś marne presety, sorry, ja się na was nie łapię i jak widzicie, na takiej stronie po prostu jest tego od groma. Ja kupiłam naprawdę tam bardzo dużo filtrów. Fajne jest to, że jak kupicie jakiś preset, no to przecież go można sobie zrobić wszystko po swojemu, tam właśnie poustawiać sobie w tym Lightroomie. Ja bardzo to polecam, jeśli chcecie mieć właśnie taki bardziej instagramowy, fu, bardziej blogowy Instagram, wiecie, taki bardziej profesjonalny, a nie umiecie zbytnio właśnie bawić się w tym Lightroomie, no to <laughs> bardzo Wam polecam właśnie taką stronę i takie filtry, ponieważ możecie je kupić nawet za dwa złote. Przejdźmy do dwóch kolejnych aplikacji, czyli YouCam Makeup i PicsArta. Jeśli chodzi o YouCam Makeup, no to jak już Wam mówiłam, ja się staram jakoś tak bardzo siebie nie przerabiać, ale no czasami zrobię sobie selfie, niezwykłe zdjęcie jakieś z daleka i już widać więcej jakichś niedoskonałości czy coś tam, to wtedy właśnie włączam sobie tą aplikację, wybieram sobie zdjęcie z galerii, tutaj właśnie zrobiłam sobie zdjęcie przed odcinkiem, o. No i jak widzicie, mam tutaj trochę takich niedoskonałości, moja buzia się za bardzo świeci czy coś tam i ja tutaj na przykład sobie o tak włączam face, ustawiam, że chcę bardziej tą moją twarz taką bardziej wygładzoną, jeśli chodzi o ząbki, to sobie je tak odrobinę, naprawdę odrobinę rozjaśniam, o tak powiedzmy na tyle.
Um, nie, lux nie, lux nie. Ehm, dobra, może można też się troszkę odchudzić, ja tego akurat nie stosuję, ale jak widzicie, patrzcie, jak się moja buzia odchudza. Ja akurat nie potrzebuję, więc wracam się. Tutaj mamy coś takiego jak usuwanie się takiej świecącej buzi i ja przeważnie często z tego właśnie korzystam, kiedy wstawiam selfie, bo jak widzicie, moja buzia jest taka trochę oleista, a tutaj jak sobie tak ustawię, no to już nie jest. Nie jest to jakaś duża przeróbka, a naprawdę dużo robi. I jeśli chodzi właśnie o... Tutaj nie chcemy tego, o dobra. Możemy tutaj sobie zrobić, robić kreski, cały makijaż generalnie. Ja nie lubię być aż taka lalkowata. Tutaj możemy też sobie oczy powiększyć. No ja mam gały po prostu takie, że ludzie mi piszą bez powiększania ich, że je powiększyłam, więc dobra. Ale zawsze praktycznie do każdego selfie używam tego efektu, czyli A-back. Usuwam sobie po prostu ten wielki cień pod oczami. O, powiedzmy, że na jakieś dwadzieścia sześć punktów. Idealne! Zdjęcie się o wiele lepiej prezentuje, a jak widzicie, naprawdę nie wykonałam jakoś bardzo dużo ruchów. Dobra, zapisuję je i teraz możemy je dać do właśnie do Lightrooma. Użyć tego filtru, który przed chwilą stworzyliśmy. Tutaj ustawiamy sobie troszkę, bo jest zbyt jaskrawe, więc zmniejszamy ten tint. Tak samo to może to, to ciepło i wibracje. O, dobra. I zdjęcie mamy gotowe. I ostatnia aplikacja w tym filmiku, czyli PicsArt. Ja sobie w niej przeważnie lubię zmieniać kolory, żeby właśnie jakieś tło było ciekawsze. Bardzo dużą furorę zrobiło to zdjęcie, a przerobiłam je z takiego zdjęcia. Teraz Wam pokażę właśnie, jak to zrobiłam. I mamy taką oto fotę i wystarczy wejść w efekty. I ja tutaj sobie wybieram zastąp kolor i zaznaczamy zielony. I teraz patrzcie na to. Po pierwsze musimy troszkę sobie zdjąć z siebie ten kolor, więc ustawiamy tą barwę minimalną. Yy, o, zrobimy tak. Dobra, i teraz ustawiamy faktycznie, jaki chcemy kolor. Ja tutaj właśnie chciałam taki bardziej turkusowy. I proszę bardzo, możemy też sobie wygumkować ten kolor. Ja tutaj na przykład zdejmę teraz z tej racy, żeby ona była nadal żółta, żeby to też było bardziej naturalne. I tyle! Wygląda, jakbyśmy byli po prostu w jakiejś krainie czarów, a to był zwykły las. Więc kochani, to już tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że film okazał się chociaż troszeczkę Wam przydatny. Jeśli będziecie obrabiać zdjęcia według właśnie tego mojego stylu, to bardzo Was poproszę, abyście oznaczali mnie na Instagramie. I to już będzie tyle na dzisiaj, więc hejka!